Krok pierwszy, pobieracie zdjęcie, krok drugi, wycinacie tło i krok trzeci, wrzucacie na platformę Redbubble na koszulki, na naklejki i zaczynacie zarabiać pieniądze. Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę wam, jak w bardzo prosty sposób i oczywiście za darmo możecie zacząć zarabiać pieniądze na Redbubble, e, tworząc koszulki, tworząc kubki, tworząc naklejki. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami i zapraszam do oglądania. Tak więc na początek słów kilka na temat Redbubble. Redbubble jest platformą, na której możecie kupić różnego rodzaju rzeczy, e, począwszy od ciuchów, e, naklejek, skończywszy na maskach, e, czy case'ach na telefon. Jest tu bardzo dużo różnych rzeczy, które możecie kupować, ale nie tylko możecie kupować na tej platformie, bo na tej platformie możecie również zarabiać. I teraz wszystkie te rzeczy, które są tutaj stworzone, te grafiki, te ciuchy z jakimiś naszywkami i tak dalej, są stworzone przez różne osoby i możecie zobaczyć na dole podpis, kto co stworzył. W tym filmie zajmiemy się naklejkami, bo jest to bardzo proste. Możecie również tworzyć ciuchy i w ten sam sposób wykorzystać ten pomysł i na różnego rodzaju inne rzeczy naklejać te zdjęcia. I tak jak zobaczycie teraz, każda naklejka, która jest tutaj stworzona, jest stworzona przez kogoś. Ten design, który tutaj widzicie, te wszystkie obrazki są stworzone przez kogoś i na dole mamy imię i nazwisko, bądź też nick tej osoby, która stworzyła tą naklejkę. I teraz my nie musimy umieć projektować tego typu rzeczy, ponieważ pokażę wam, skąd wziąć zdjęcia i przerobić je właśnie na naklejkę. Możecie również te zdjęcia wkleić na em, koszulki i tak dalej, i tak dalej. Co fajne jest na platformie Redbubble, to nie musimy się tutaj martwić o to, że nikt nie wchodzi na tą platformę, e, nie musimy robić reklam, nie musimy gdzieś tutaj na Instagramie się promować i tak dalej, ponieważ na platformę Redbubble każdego dnia, każdego miesiąca, e, każdego tygodnia wchodzi kilkadziesiąt, kilkaset, nawet kilka tysięcy osób, które przychodzą tutaj, aby projektować, ale również aby kupować te wszystkie produkty, więc będziemy mieli tutaj bardzo duży, jest tu bardzo duży ruch, który możemy wykorzystać i z czasem będzie on jeszcze większy, a fajne jest to, że jak wrzucimy coś na tą platformę, to to zostaje tutaj na bardzo długi czas i tak naprawdę jak ktoś zamówi coś, no to tutaj ta strona Redbubble wysyła te wszystkie produkty, my zgarniamy tylko kasę. No dobra, ale jak zacząć krok po kroku? Więc na początek musicie stworzyć tutaj sobie konto, jest to bardzo proste, podajecie tam kilka informacji i tworzycie takie konto. Po czym jak stworzycie to konto, musicie przejść do dashboardu i wypełnić tutaj kilka rzeczy, między innymi potwierdzić swój e-mail, dodać imię i nazwisko oraz adres zamieszkania, czy podać dane do płatności, czyli na przykład podpiąć swojego PayPala, tak żeby Redbubble mogło wam wysyłać te pieniądze. Później tworzycie tak jakby sklep na tym Redbubble, czyli jest to, będzie to takie miejsce, gdzie będziecie dodawali te wszystkie produkty. Oczywiście nic za to nie płacicie. Właśnie fajne jest to, że nic nie musicie płacić, nie musicie tutaj żadnego ruchu wysyłać na tą stronę, więc dodajecie sobie awatar swojego sklepu, dodajecie sobie takie zdjęcie w tle, tak jakby dodajecie linki społecznościowe, jeżeli macie, i dodajecie jakiś opis tego sklepu, jeżeli chcecie. Jeżeli macie te elementy zrobione, następnym, e, następną rzeczą będzie wrzucanie już designu e, i w ten sposób będzie wyglądał wasz produkt, jeżeli go wrzucicie. E, Ja przed tym, jak nagrywam ten film, wrzuciłem taką naklejkę, wrzuciłem to zdjęcie, więc w formie naklejki i możecie zobaczyć, jak to jest fajnie zrobione. Tutaj od razu osoba może sobie wybrać opcję. Wszystko to jest zrobione przez Redbubble, wy nic w tym nie będziecie musieli robić. To jest naprawdę dosłownie pięć minut roboty, zresztą zaraz się przekonacie. Jeżeli chodzi o size, no to również tu osoby mogą sobie wybrać, dodać do karty i zakupić. Co też jest fajne, to to, że tutaj Redbubble bardzo szybko w miarę wysyła te przesyłki, bo nawet możemy tutaj dostać tą przesyłkę do piątego marca. Też jest fajne, że już mamy tutaj sto pięćdziesiąt reviews, więc te osoby jakby tutaj mają już, jakby ocenili platformę Redbubble. Jest to przy naszym produkcie, więc to też fajnie wpływa na, na cały wygląd tego produktu. No więc w tym momencie to jest już opublikowane, czyli ta naklejka z tym kotem i ktoś jak będzie chciał, znajdzie ten produkt i będzie chciał go kupić, no to będzie mógł sobie go zakupić. No dobra, ale skąd wziąć zdjęcie? Więc w tym wypadku będzie to Pixabay. Możemy takie zdjęcie wziąć właśnie z Pixabaya i to jest właśnie ten kod, którego tutaj widzicie. Jeżeli chodzi o licencję Pixabaya, to ona tutaj ma, w tej licencji jest napisane, że nie wolno sprzedawać tych zdjęć, ale nie wolno sprzedawać tych zdjęć, jak się wczytacie tutaj w politykę prywatności czy zasady użytkowania i w tą całą licencję, to przy, przy punkcie tam pięć chyba pięć pięć będziecie mieli taką informację, że nie wolno sprzedawać zdjęć, które nie są edytowane. W tej licencji nie pisze, co oznacza to, że to zdjęcie jest edytowane, ale ja w moim rozumieniu jest tak, że jeżeli my wytniemy to tło i zostawimy samego tego kota, no to jest to zdjęcie zedytowane i możemy to sobie użyć do własnych potrzeb. I więc jeżeli chcecie na przykład wybrać niszę koty, no to możecie wpisać tutaj cats, możecie wpisać cokolwiek innego i wybrać zdjęcie, które wam pasuje. W tym wypadku ja wybrałem to, więc zapisujecie sobie darmowe pobieranie, klikacie, to wszystko pobiera się za darmo, to są darmowe zdjęcia, pobieracie sobie, przechodzicie do takiego programu jak Remove Background i tutaj wycinacie to tło, czyli kopiujecie to zdjęcie, które pobraliście, z, wrzucacie tutaj zdjęcie, które pobraliście na Pixabayu, automatycznie ten program wam wycina tło, wy tylko pobieracie ten obrazek, no i jest to gotowe do tak naprawdę, aby wrzucić na Redbubble. I teraz w momencie, jak już macie to zdjęcie, przechodzicie sobie tutaj, możecie kliknąć sobie w dashboard, możecie dodać add design czyli dodać ten design, który chcecie dodać. Klikacie Upload New Work, wybieracie to zdjęcie z wyciętym tłem, klikacie otwórz. W tym momencie załadowuje wam się tutaj to i możecie sobie teraz wybrać, na jaki produkt tą, tę, tą grafikę chcecie nałożyć. W tym wypadku jest to bardzo mała grafika, więc jeżeli chodzi o koszulki, no to raczej tego nie nakleimy. Moglibyśmy tutaj spróbować na przykład case'a zrobić, chociaż i tak mimo wszystko jest ta grafika trochę za mała, ale właśnie w tym wypadku weźmiemy sobie naklejkę. Przechodzimy sobie tutaj i możemy zauważyć, ile taka naklejka będzie kosztowała. Możemy ustawić sobie, jaką marżę chcemy mieć z tej naklejki, powiedzmy trzydzieści procent czy czterdzieści procent i wtedy zwiększa się nam cena. Musimy również pamiętać, żeby te naklejki nie były za drogie, więc w tym wypadku może takie trzydzieści procent możemy sobie ustawić i mamy tutaj różnego rodzaju opcje tych naklejek, bo są nawet jakiś magnes jest tutaj, jest zwykła naklejka, jest też naklejka na przykład, która jest taka śliska ogólnie. Dajemy Apply Changes i przechodzimy sobie na górę jeszcze raz. Musimy tutaj nazwać ten nasz produkt, czyli jak chcemy, żeby ten produkt się pojawiał. W tym wypadku ja na przykład ten poprzedni nazwałem Cat Sticker i on się pojawia jako właśnie Cat Sticker, czyli osoby, które będą wyszukiwały naklejkę z kotem i wpiszą tą nazwę, czyli Cat Sticker, będzie duża szansa na to, że ten produkt zostanie wyszukany, więc no, po prostu sobie to tak nazwijmy. Jeżeli chodzi o tags, no to to są słowa, które jak będą wyszukiwane przez jakieś osoby, no to będzie się pokazywała, będzie się pokazywał nasz, nasza aukcja, nasz obrazek, więc w tym wypadku możemy sobie napisać na przykład cat, możemy sobie napisać sticker, możemy sobie napisać cat sticker. Oczywiście to wszystko po przecinku i możemy dodać takich e, słów kluczowych piętnaście, więc pomyślmy, co może wyszukiwać ta osoba, która będzie chciała kupić taki obrazek, taką naklejkę i możemy tutaj sobie to wpisać. Tu krótką, robicie również krótki, krótki opis, tak żeby fajnie to jakoś wyglądało, jak osoba sobie przejdzie, bo w tym wypadku ja nie dodałem tu żadnego opisu, więc jest trochę tak pusto, natomiast możecie sobie dodać jakiś fajny opis, ale też nie jest to konieczne. Później przechodzicie sobie na dół, zaznaczacie tutaj nie, chyba że jest tak jak jest i zapisujecie sobie tą swoją pracę. Po zapisaniu e, tak naprawdę już to jest dostępne, jest dostępne to właśnie w takim, w takiej formie e, na waszym Redbubble. I teraz ważne jest to, aby dodawać tak po kilka tych naklejek, po kilka m, na przykład ubrań z tymi grafikami czy czego tamkolwiek innego, co chcecie sobie wrzucać, po kilka razy dziennie, żeby któraś z tych e, produktów albo kilka z tych produktów zostało bardziej zauważonych gdzieś tam w jakichś e, słowach kluczowych w wyszukiwaniu, były bardziej wyszukiwane i zaczęły się mocniej sprzedawać. Co jest fajne, to to, że tak naprawdę każde wystawienie jest tutaj darmowe, wy dostajecie jakiś tam procent później wynagrodzenia za to, że to się sprzeda, więc nie musicie nic płacić za utrzymywanie tego sklepu i tak dalej, i tak dalej.
Mm, No i też fajne jest to, że później jak coś się sprzeda, to wy nic nie musicie robić. E, Tutaj Redbubble sam wyśle te produkty, wy tylko dostaniecie ten procent, który, na który umówiliście się tak jakby z Redbubble. Jeżeli macie jakieś pytania na temat tego filmu, bądź chcecie dowiedzieć się więcej na temat Redbubble, jak na przykład robić koszulki, skąd brać grafikę na koszulki, no to zostawcie jakiś komentarz, będę wiedział, żeby nagrać coś na ten temat. A jeżeli film wam się spodobał, no to zostawcie lajka i możecie również zostawić jakąś subskrypcję, mm, dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z takimi filmami i zapraszam następnym razem.